Jeśli podoba Ci się film, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj. GłosSpodLiści, opowieść gruszy. Kiedyś byłam zaledwie kiełkującą drobinką w wielkim ogrodzie, nie znałam nic prócz promienia słońca i dotyku wilgotnej ziemi. Ale nie byłam sama. Wokół mnie żyły inne drzewa, stare, silne, milczące. I choć ich liście były daleko, to ich głosy płynęły ku mnie podziemnym echem, przez grzybnie, przez korzenie, przez wspólne tętno gleby. To właśnie od nich dowiedziałam się o tym, który mnie zasadził. Nie doświadczyłam jego narodzin, bo wówczas to nie ja, ale on był istotą dorosłą, ale czułam jego obecność w dłoniach, które dotknęły moich pierwszych liści. Starszy klon przekazał mi opowieść o tym człowieku, że kiedyś był dzieckiem, że biegał bosy po deszczu i patrzył z zaciekawieniem na drzewa, zanim nauczył się ich nazwisko, i choć moje korzenie nigdy nie dotarły do jego wspomnień, to jego aura w dniu sadzenia była pełna ciepła i radości. Czułam ją, jak czuje się wiosnę, nim pojawi się pierwszy kwiat. Nie słyszę słów tak jak ludzie, jednak doświadczam ich. Gdy ktoś mówi przy mnie, jego fale myśli dotykają mojej kory. Rozumiem smutek, który nie ma głosu. Rozpoznaję radość, której nie słychać. Każde słowo, nawet niewypowiedziane, zostawia ślad w strukturze mojej kory. Gdy dzieci mnie głaszczą, wyczuwam ich sny. Ich ciekawość jest miękka jak mrzawka i zostaje we mnie na zawsze. Grzybnia niesie opowieści. Przekazuje pamięć. Daje młodym drzewom świadomość starszych. W taki sposób uczę się historii, których nigdy nie widziałam. O wielkich burzach. O miłości między drzewami. O śmierci tych, których nie zdołały utrzymać korzenie. I wiem, że choć rosnę samotnie w ogrodzie, jestem częścią czegoś większego, wspólnej duszy lasu. Nie mam oczu, nie mam uszu, nie mam języka, ale mówię do tych, którzy potrafią słuchać. Przed świt głębi, dziś poczułam wibrację nadchodzącego deszczu jeszcze zanim spadła pierwsza kropla. Nie przez liście, przez puls ziemi. Moje korzenie drgnęły w rytmie wspomnień, które dotarły do mnie przez grzybnię z sąsiedniego jesionu. Mówił o dziecku, które śniło, że lata, choć nie miało skrzydeł. Czułam jego radość jak ciepły podmuch w rdzeniu. Jestem odrobinką w wielkim ogrodzie. Kiedy kiełkowałam, byłam niczym, a przecież wszystko słyszałam. Nie uszami, lecz poprzez światło aury. Ludzie myślą, że my drzewa jesteśmy ciche. Ale to, co u nich jest głosem, dla mnie jest światłem myśli, falą, którą mogę pieścić w sobie, jak matka pieści sny dziecka. Przeszłość nie jest za mną. Ona płynie przeze mnie. Każdy dzień jest rozmową, z dziećmi, z ptakami, z tą wroną, która od 3 zim mówi mi: jestem wciąż tu.
I to wszystko pamiętam. Bez słów. Bez obrazów. Pamiętam przez istnienie, miłość poza pragnieniem. Nie wiem, czym jest zakochanie. Nie znam szaleństwa gorących westchnień ani tęsknoty, która rozrywa serca ludzi. Ale wiem, czym jest obecność, która trwa, niewzruszona, łagodna, wieczna. W ogrodzie, nieopodal mnie rośnie stary modrzew. Jego konary są już ciężkie od lat, jego igły wyszeptują do mnie deszczem. Nie szepcamy sobie słów, nie mamy ich. Ale czasem, gdy wiatr dmuchnie z północnego wschodu, nasze gałęzie delikatnie się dotykają. I wtedy wiem, jesteśmy razem. To nie jest miłość, która wyznaje. To jest miłość, która trwa. Jak cisza między nutami. Jak ciepło gleby pod koniec dnia. Czasem przychodzi człowiek i opiera się o mój pień, smutny. Nie mówi nic, ale jego serce gra w rytmie, który rozpoznaje. Znam go. Znam jego ból. Moje ciało, tuż pod powierzchnią kory lekko drży. Nie mam języka, by powiedzieć rozumiem cię, ale moje słoje milkną na chwilę, by zrobić mu miejsce. Miłość, którą znam, nie wymaga odwzajemnienia. Jest jak uśmiech Buddy, pełna obecności bez oczekiwania. Jak spojrzenie Mona Lizy, które nie wzywa, ale też nie odwraca wzroku. Czuję ją, gdy noc w październiku pachnie zgniecionym mchem i jasnym chłodem. Czuję ją, gdy majowa rosa wsiąka w moje korzenie, a liście modrzewia tańczą cicho w porannym świetle. Czuję ją w każdym dziecku, które mnie dotyka, nawet jeśli już dawno o mnie zapomniało. Miłość nie jest dla mnie uczuciem. Jest byciem. Naszyjnik z chrustu. Nie rosłam blisko niego, dzieli nas ścieżka na 4 godziny wędrówki człowieka. A jednak go znam. Opowiedziała mi o nim grusza z podmiejskiego ogrodu, której liście drżały pewnej jesieni bardziej niż zwykle. Mówiła o człowieku, który wszedł do lasu w kryzysie. Nie miał prawie nic, ale miał oczy, które widziały. Wtedy sosny, moje siostry, podsunęły mu chrust, ten cichy dar, którego nikt nie dostrzega, chyba że umie słuchać. Nie każdy wie, że drzewa nie tylko czują, lecz także pamiętają. Nie pamięcią słów, lecz pamięcią momentów, wibracji, wzruszeń, gestów. Grusza zna tę historię, bo sosna ją przekazała. Sosna znała ją od wiatru, a wiatr od człowieka, który schylił się po patyczek i pomyślał, że nawet nic może być początkiem.
Ten człowiek stworzył naszyjnik, z chrustu, ziarna peluszki, z nadziei. I pokazał go światu. Przez 3 lata żył dzięki temu, co odrzuciliśmy. Nie brał od nas siłą, brał to, co już odłożyliśmy łagodnie na ziemię. Słońce, deszcz, wiatr, nasi stali pomocnicy, dali mu wszystko, co potrzebował, choć nie znał naszej historii. Nie wiedział, że Słowianie, dawni powierzali troski drzewom. A jednak to zrobił. Cicho. Naturalnie. Bez ceremonii. Jego myśli wsiąkły w korzenie, a gałęzie odpowiedziały mu podpowiedzią. Czasem jeszcze grusza wspomina jego naszyjniki. Mówi, że miały coś z pogody, z tego krzywego, lecz pięknego porządku świata. Nie zawsze równe. Nie zawsze błyszczące. Ale prawdziwe. Tak, człowieku z dużego miasta, znam cię. Nie przez oczy. Nie przez dotyk. Ale przez tę chwilę, gdy spojrzałeś pod nogi i znalazłeś duszę świata. Nasionko i patyk. Nie pytajcie drzewa, czemu rośnie. Ono samo nie wie, wie tylko, że kiedyś mała dłoń wcisnęła coś w ziemię, nie dla cienia, nie dla owocu, ale z dziecięcej ciekawości. Dziecko zapytało dziadka, skąd się biorą drzewa. Dziadek nie tłumaczył botaniki, tylko sięgnął pod koronę gruszy, znalazł opadły owoc, rozłupał go z namaszczeniem i pokazał nasionko, to tutaj zaczyna się życie, powiedział tak, jakby opowiadał o magii, nie biologii. Zabawa w życie. Dziecko wykopało palcem dołek, wsadziło nasionko i już chciało iść gonić motyla. Ale dziadek pozostał. Wziął patyczek, ten sam, którym wcześniej rysowali w piasku mapy królestwa, i zaznaczył to miejsce. Nie dla siebie, dla niej, by kiedyś przypomnieć jej, że to drzewo pamięta jej pierwszy gest twórczy. Lata później dziewczyna usiadła pod jego cieniem, nie do końca świadoma, że to jej drzewo. Ale gdy spojrzała na zgrubiały patyczek, który zamienił się w gałąź wspomnień, przypomniała sobie pytanie dziadka, gruszę i swoje własne palce ubrudzone ziemią. To nie był akt poważny. To nie było zamierzone. Ale w tej zabawie zapuściła korzeń, nie tylko w glebę, ale w pamięć ogrodu. Miłość z nasionka. W ogrodzie, w którym drzewa znały imiona tych, którzy je sadzili, pojawiła się kolejna dziewczynka. Miała oczy pełne słonecznych myśli i znała już legendę gruszy. Wiedziała, że wszystko zaczęło się od zabawy jej mamy, która zasadziła nasionko po rozmowie z dziadkiem.
Pewnego wiosennego popołudnia mama zobaczyła ją przy ziemi, uważnie wsuwała coś w glebę, nieśpiesznie, z namysłem. Dlaczego sadzisz te nasionka, kochanie? Zapytała mama. Dziewczynka spojrzała w górę z pełną powagą dziecięcej logiki i powiedziała, bo ja to robię dla miłości. Bo widzisz, mamusiu, te nasionka to będą kiedyś dzieci tego drzewa. A dzieci są po to, żeby je kochać. Więc im więcej będzie tu ich dzieci, tym więcej będzie miłości w ogrodzie. Wieczorne rozmowy pod liśćmi. Zanim nadejdzie wieczór, czekam. Czekam nie na deszcz, nie na sen, ale na to jedno, ich powrót. Gołębie, które wybrały mnie na dom, nie przyszły z wielkimi planami. Była w nich czułość, nieśmiałość, szept. Przyniosły małe patyczki, ułożyły gniazdo w moim rozdwojeniu, tam, gdzie kiedyś złamała się jedna gałąź. I od tamtej pory mieszkają w moim sercu jak w latarni. Rozumiem ich rozmowy. Nie przez dźwięki, ale przez rytm myśli, które szepczą poprzez ptasie aury. Gdy jeden z nich wraca później, czuję delikatne napięcie w jego ciele, zaniepokojenie. Gdy drugi go wita, drżę cicho, bo ich bliskość jest czysta jak poranna rosa. Wróble są inne. Ich myśli są szybkie, iskierkowe, jak zapalone ogniki wśród liści. Często nocują w moich gałęziach, przytuleni w kłębuszki ciepła, jakby byli listkami, które wróciły do mnie na sen. Lubię je. Czuję, że ich śmiech, nawet jeśli człowiek słyszy tylko ćwierkanie, jest lekiem na ciężar dnia. Gdy zapada zmrok, wszystko staje się prawdziwsze. Gołębie szepczą o drodze, o niebie. Wróble o okruszkach i zabawie. A ja, grusza, słucham. Moje liście łagodnie falują, nie przez wiatr, przez zachwyt. Wieczór jest moją ulubioną porą. Wtedy ogród zamienia się w rodzinę, ptaki przytulone do mnie, powietrze miękkie jak sen, a moje gałęzie, jak ramiona, które trzymają to wszystko, dusza, która jeszcze trwa. W moim ciele soki wciąż krążą, jak oddechy nieba. Wiosna jest moim śmiechem, lato moją satysfakcją twórczą, jesień moją zadumą, a zima, moją ciszą. Jestem domem. Dla ptaków, które wracają co wieczór z opowieściami o świecie. Dla wróbli, które przytulają się do moich gałęzi, jakby chciały mi podarować ciepło, nie tylko czerpać. Dla dusz ludzkich, które siadają obok i milczą, nie ze smutku, lecz z wdzięczności. Wiem, że nadejdzie dzień, kiedy moje liście już nie zatańczą. Wichura mnie odnajdzie. Powie, już czas. Ale jeszcze nie teraz. Jeszcze jestem. Jeszcze śnię, słyszę, pamiętam.
Nie boję się. Bo wszystko, co przeżyłam, zapisało się w korzeniach innych drzew, w sercach ptaków, w spojrzeniach zakochanych. Moja dusza jest już fragmentem większej historii. Dlatego mówię wam, teraz, jako ta, która wciąż stoi i patrzy na księżyc. Nie szukajcie miłości w burzy. Szukajcie jej w wieczorze. Niech będzie spokojna. Niech będzie czuła. Niech pachnie jak deszcz i trwa jak korzeń. Jeszcze jestem. Jeszcze życzę. Jeszcze kocham. Od autora, Głos spośród korzeni. Ludzie spędzają czas w swoich ogrodach. Pracują. Odpoczywają. Rozmawiają o życiu, o świecie, o tym, co ważne. Zamykają oczy na słońce, otwierają serca przy kawie, dzielą się myślami między drzewami. Ale nie wszyscy wiedzą, nie wszyscy czują, że te drzewa, szczególnie te, które trwają dekady, pokolenia, nie są tylko roślinami. Są istotami. Czasami kimś więcej. Osobami milczącymi. Świadkami życia. Być może mają własne wspomnienia, własne radości, własne żale. Może śnią swoje sny o korzeniach, które kiedyś dotknęły innego serca. Gdy przyszła mi taka myśl, nie mogłem jej zignorować. Pewnego dnia pomyślałem, że może warto spojrzeć na ogród nie przez ludzkie oczy, lecz przez świadomość drzewa, które widziało więcej, bo żyje dłużej. To była próba wejścia w inne istnienie, w inną pamięć. Taki dialog z czymś, czego nie da się dotknąć, ale może da się usłyszeć. Czy się udało? Nie mnie to oceniać. To zadanie dla tych, którzy kiedyś usiądą w cieniu gruszy i zapytają w ciszy, a ty, co pamiętasz?